Witajcie kochani, tutaj Iwanowski dwadzieścia pięć, z nami jest dzisiaj Seiji. Przywitaj się.
Jej!
Hurra! Tutaj mamy green screen, oczywiście my tutaj nagrywamy z mikrofonkiem.
Dajcie!
Tutaj ja i Seiji będziemy dzisiaj budować coś z dźwigni i lamp. To jest ogromna rakieta Saturn pięć, tam są jakieś y, y, moduły dowodzenia, jakieś tory, winda wagonikowa, tutaj jest rakieta i no i tak dalej. I tutaj jest ogromny nuklearny właz. Dzisiaj będziemy robić coś superaśnego, bo będziemy z Seijim mm, budować coś z dźwigni i lamp. A najlepsze w dźwigniach i lampach to to, że jak kliknie się dźwignię, to lampa się zapala. A kiedy... A najlepsze, Seiji, wiesz co jest? Seiji, chodź tu. Seiji, wracaj na powierzchnię. A najlepsze jest to, że jedną lampę zapala jedna dźwignia, a dwie lampy zapala jedna dźwignia.
Ja chcę wpadłem do Sparty.
Podwójna radość! Kliknijcie zatem, kliknijcie zatem podwójne łapki w górę.
Jej!
Jeżeli pod tym odcinkiem będą cztery łapki w górę. O, patrzcie, cztery łapki w górę, takie cztery. Cztery łapki w górę, to lecimy z następnym filmikiem. I jeżeli wbijecie sto subów do sto subów do marca, do, do pierwszego marca, to yy, u, pokażę kamerkę i pokażę twarz, ok? Ale to musi być serio sto subów. sto subów na tym kanale. Yy, no, widzę, że ćwiczysz łucznictwo. Super! Oczywiście będziemy mogli używać obwodów, redstone'a, przekaźników, przy tym także tłoków. Ja ci, ja ci coś, Seiji, pokażę. Coś, co nie, nie mogę aż się oprzeć. Patrz. Coś, co mnie odwiecznie było świetne. Poczekaj, teraz potrzebuję glowstone. Eee, glow, nie, nie, dy, nie dynie, glowstone. Teraz. Poczekaj. Mm, potrzebuję jeszcze tego. Pyk. Pyk, dobra. Pyk, teraz pyk. Wiem, że nie mówię widzowie, ale to naprawdę jest szok, bo to musi być naprawdę tip-top dopracowane. Pyk. Tak, to tak wszystko, obwód się zgadza. I teraz, uwaga! Nie, nie, poczekaj, muszę to być tak. I...
O, ja wiem, co to jest, to jest, to jest pętla.
Nie, bo to miało inaczej zadziałać. O, cholipcia. Pyk. A nie, bo w jeden osiemnaście zapomniałem, że nie działa, że jak się stawia, to, to, to nie działa. O, chłopie, za szybko to zrobiłem.
Ja chciałem zrobić niekończące się światło, a to wyszło źle. Mojang, czemu zaktualizowaliście Minecrafta? Tamten Minecraft był lepszy. Halo, Mojang.
Mm.
Dobra, teraz musimy... Ej, pa! Sage, udało się! Z dźwignią, co prawda, ale patrz! <laughs> Nie! Bo zasilając tłok, zasiliło to obserwera i obserwer przekazuje ciągle błędny sygnał do tłoka. O co chodzi? To jest samo zasilająca się farma czegokolwiek. Nie, to jest zbyt dobre. To jest zbyt dobre. O chłop.
I, i, ja tak kiedyś zrobiłem taką dziwną wyrzutnię T N T i w taki sposób.
Ej, w tym da się jeszcze z...
Um,
W tym da się jeszcze zbagować. O co chodzi?
ciekawe, czy... O Jezu.
Poczekaj.
Te, te, tego się nie, nie da się zrobić w prawdziwym życiu, nie, nie replikować. Um.
Poczekaj. E, próbuję właśnie teraz e, jakby coś to spróbować się w tym zbagować. Chcę się w tym zbagować. Naprawdę mam to moje odwieczne życiowe marzenie. Zbagować się w tłoku. Lol, zbagowałem się, fajnie.
Mm.
A teraz mogę... Nie! Jak niszczy się tą obudowę, to, cała, to cały bug się psuje. Dobra, widzowie, przechodzimy do gwóździu programu. To tu niech sobie hałasuje i się... No światło, no co prawda światło, no dobra.
Jak dobrze, że nie mam dźwięku.
No ja też, serio. Ja mam wyłączony dźwięk Minecrafta, bo to tak wkurza. No. I lampa, żeby był temat, żeby było tematycznie, tego glowstone'a wywalamy. Dobrze, teraz Sage, ja chcę jeszcze jedno przetestować, zanim przejdziemy do odcinka, bo y, odwieczne pytanie brzmi, ponieważ y, kolega mi zadał w szkole, czy brązowe łóżko jest w jakimś stopniu podobne do jakiegoś drewna? I teraz zamierzam wziąć wszystkie schodki, bo tak brzmi wyzwanie, oraz ułożyć je w jednej linii i przymierzać to pojedyncze schodki do kolejnych to brązowe drewno, poczekaj, teraz akacjowe i ciemnodębowe. Dobra, teraz ogromny test, estetyka Minecraft. Pyk, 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 pyk. To są absolutnie wszystkie schody i wszystkie odcienie. I teraz stawiamy łóżka. Pyk, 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 pyk. I, do, i Seiji, Seiji, do którego z nich najbardziej pasuje to łóżko? Czekaj, może zrobię tak, żeby było bardziej, żeby było bardziej kolorystycznie, to zrobię pyk, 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 pyk. O! I które jest najładniejsze? Nie, mi pasuje spruce. Spruce chyba najładniej się z tym kojarzy. A ty, Seiji, co myślisz? Seiji, co myślisz? Które drewno najładniej współgra z tymi, z tymi, tymi?
Mm, ten.
Spruce, też tak sądzę.
To.
Bo reszta jest, y, to jest za jasne, to jest zbyt ni-, to jest pomarańczowe, a to jest za ciemne. Spruce wygrywa, widzowie! I oto, y, oto nasz zwycięzca w najlepszej swojej formie. Teraz potrzebujemy tylko tabliczki. A po co nam tabliczka? No bo chcemy czekoladę, nie? Tabliczka czekolady, polecam. Dobra, teraz...
Czy ja słyszałam czekolada?
Tak. Teraz zrobimy najlepszą kanapę na świecie. Tak? Sage, patrz, jak to będzie świetnie wyglądać. Nie. Nie, żadne D równa się. I to jest prawdziwe życie. Bo w prawdziwym życiu niektórzy ludzie śpią na kanapach, prawda, Seiji?
Tak.
No i to jest prawdziwe. Od teraz yy, sny mogą się spełniać. Czekaj. Time set midnight. I co? Jest! Da się spać! Da się spać! Kozak, da się spać! Lol. Czekać. Muszę to sprawdzić na F pięć. Poczekaj.
Em, śpię na podłodze.
Co jest? Lol, da się spać na kanapie, o co chodzi? Nie, ta kanapa jest świetna. Widzowie, dajcie jakieś zdjęcia, screenshoty yy, na film, pod tym, pod tym filmem w komentarzach, jak fajnie użyliście ten pomysł na kanapę. Więc yy, to światło, to światło jest piękne. Dobrze, teraz yy, spróbujemy zrobić obwód. Taki fajny obwód, bo nie byle jaki. Mm, tak, tak, potrzebuję redstone teraz. Yy, I pochodnie, pyk. Dobra, jest git. Więc teraz zrobimy chyba najprostszy obwód na świecie, gdyż to będzie zegarek. Kto nie zna zegarka, widzowie? Zegarek to takie coś, tak się buduje. Tutaj dajemy redstone. Tutaj stawiamy takie coś. Potem niszczymy redstone i szybko naprawiamy. I zegarek działa. I to daje przerwany sygnał. Teraz wykorzystamy to do zasilenia tłoku, który z kolei będzie działał jako zatrzymywacz, ale nie w ten sposób, ponieważ... Dobra, teraz bierzemy to sprusowe drewno, niech będzie, bo wygrało konkurs. Teraz na chwilę muszę przerwać ten sygnał, bo mnie to wkurza. Muszę dać tutaj to. Teraz redstone. Dobra. I działa to tak, jak chcemy, widzowie. Teraz tu sobie trochę teren oczyścimy. Pyk. Dobra, pyk, dobra, już. Pięknie. Jeszcze muszę to oczyścić. Pyk, no. No, jest. Teraz, jak już mamy, teraz spróbujemy tu postawić lampę.
Tutaj i tutaj. I czy to zadziała? Tak! Widzowie, to działa. To jest to samo co to, tylko że w innym formacie. To jest piękne, widzowie. To jest piękne. To jest piękne, widzowie. Tak można żyć. Kiedy chcecie mieć dyskotekę. O tak, to jest najlepszy pomysł na dyskotekę w świecie. Dobra, pyk. Pyk, tutaj muszę teraz to ładnie obudować, żeby było wiadomo, że tutaj nic nie ma. Sage, masz jakieś pomysły jeszcze, na jak moglibyśmy to wykorzystać?
Mm.
Różne rzeczy, na przykład fajne. Jak oświetlić swój kąt? Tak fajnie. No to, no to, to jest ten pomysł, widzowie. No to jest pomysł. To jest coś. Taki fajny. No. I to jest bardzo proste, widzowie. To jest banałka. Tak można to określić. Słowem banałka. Widzowie, przypnę wszystkim serduszko w komentarzach, kto, napisz, kto napisze banałka. A teraz przechodzimy do reszty odcinka. Yy, no, spróbujemy zrobić coś z drzewem, ponieważ ktoś tu się bawił z kolegami. Kolega rozlał dużo lawy i efekt nie był dość fajny. Tam są jeszcze pozostałości kobla po lawie. Co jest? Dobra, tutaj zrobimy, teraz yy, zrobimy, no może nie z lampą, ale zrobimy tajne przejście w drzewie. Sage, pewnie się zastanawiasz, jak ja tego dokonam. No, odpowiedź jest prosta w sumie, bo dokonam tego za pomocą przycisku i wydłużenia czasowego. Bo jak wiecie, to jest przekaźnik i jest jeden tik, dwa tiki, trzy tiki, cztery tiki. Ten sygnał działa wydłużono, czyli jak zrobię tak, tutaj postawię tło, tutaj postawię tłok, nie wiem, poczekaj, bo ja źle, bo mi by zepsuł mechanizm, tak? I tu dam przycisk i go kliknę, to z opóźnieniem tłok się otworzył. Gdybym tu dał jeden tik, to robię tak i tłok się od razu otwiera. A jak są cztery tiki, to tak. I z opóźnieniem działa. No więc widzowie, yy, widzicie wszystko, jak to się robi. Teraz wykorzystamy, yy, no, to to drzewo w sumie, bo ładne jest, no nie powiem, bo jest ścięte, ale pewnie kiedyś było piękne, dorodne, wysokie i miało dużo pięknych gałęzi. Z liściami oczywiście. Zatem my też mu dodamy liście, no, żeby nie było takie smutne.
Żeby było jak wszystkie minecraftowe drzewa, które mają liście. O, piękne minecraftowe drzewo, nie powiesz, Seiji? No normalnie lepszego nie da się sobie wyobrazić.
Liczne.
Dobrze, i teraz gwóźdź programu, czyli teraz musimy zrobić górkę. Tu jest pień, jak widzicie. I to jest bardzo naturalne, ponieważ pnie w Minecraft, jakby w Minecrafcie nie występują, ale w realnym świecie korzeń schodzi pod ziemię, prawda? No więc zatem y, tu mamy takie, o, schodki sobie zrobimy ładne, takie o, pyk. A, schodki, dobra, pyk, pyk i pyk. Dobra, mamy schodki i to jest drzewo. I takie jakiś byle jaki koleś wchodzi, wchodzi tutaj i mówi, e, co? Coś tu jest? I takie, tak jest koleś, tu jest nasza tajna baza. I takie teraz pokażemy, jak ją zbudować. I zatem tutaj trzeba redstone'u, aby to wszystko oczywiście zasilić. Bez redstone'a mechanizmy nie istnieją, kochani, pamiętajcie o tym. Tylko noob nie korzysta z redstone'u. Tylko noob. Redstone co prawda jest ciężki, to prawda, lecz yy, skrywa wiele fajnych możliwości, naprawdę fajnych. I tu jest, będzie nasza tajna baza. Pyk, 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 pyk. No i to jest, Sage, nasza tajna baza. Patrz, jaka piękna, normalnie nikt by ją nie zauważył. Normalnie nikt. Taka przypadkowa kupka dirtu. To musi być, to musi być naturalne, prawda? Więc teraz tutaj zakrywamy te tłoki oczywiście, żeby nie były takie brzydkie. I teraz starczy to podłączyć do jakiegoś takiego fajnego przycisku. Takiego naprawdę ładnego przycisku.
Wygląda, tak się, tak się robi kamienie.
Teraz pyk. No. I teraz, widzowie, bo gdybym kliknął taki przycisk, to on zadziała tak i jak wejdę... O, jednak... Lol. Ej, czemu to się nie zamyka? Coś się zepsuło. O chłopie. O chłopie. Aha, okej, dobra. Aha, i tu jest... Okej, e, zlamiłem. Przepraszam, moi widzowie, ale zlamiłem. To powinna być dźwignia, to nie było tak. Na tutorialu to wyglądało. Miał teksturpaka, na którym dźwignie wyglądały bardziej jak kamienne przyciski. Nie moja wina, widzowie. To tutorial, to tutorial. Chłopie, zgłosimy cię. Damy ci banicję.
Bo potem Cześć, Iwo. Zapytaj o... Co tu jest tak zimno? Otwarte.
Pyk.
No i tu będzie nasze drugie drzewko. I ono będzie mianowicie, widzowie, y, tak no, jakby ono będzie, no nie wiem w sumie jak to określić, ono będzie bardziej kamuflażowało, tak. Będzie świetny kamuflaż na, no niekoniecznie drzewo, widzowie, to może być coś mniej, mniej takiego chwytnego, bo drzewo to każdy zauważy. A co, a co innego? Mączka kostna. Tak, widzowie, mączka kostna, największy wymysł Minecrafta, to jest super. Tyle trików z tym jest. No i powiedzcie, kto zauważy taką dźwignię, no? Halo, idziecie przez świat i tak sobie idziecie, o, wysoka trawa, ominę ją, bo wiecie, no co tam wysoka trawa, nie? No i takie myślicie sobie, o, kwiaty wybiał, no to nie wiem, no fajne, no, nie? I takie sobie myślicie, no i tak przechodzicie, tak byle jako przechodzicie obok tego, obok, obok tej trawy, nie?
Mam pomysł.
A potem okazuje się, że, ta, że za tą trawą, no i idziecie sobie, nie zauważycie w ogóle tej dźwigni. Ta, i, i, i ta dźwignia będzie w tym momencie uaktywniona, czyli idziecie i patrzycie, o, drzewo, spoko, fajnie. A później, kiedy prawdziwy właściciel tej właśnie bazy idzie, klika dźwignię, a nie, przepraszam, Sage, bo ty już uruchomiłeś. Klikam dźwignię i bum! Mamy piękną tajną bazę.
Dlaczego to jest trapę?
Czemu to jest... Ej, okej. Ej, Sage, przyznaj, że to wygląda jak drobinki szlamu.
Tak.
To wygląda jak małe bloczki szlamku. Serio. I takie... I o, mam pomysł, co będzie w naszej tajnej bazie. O nie, widzowie, to będzie super. Widzowie! To przejdzie do historii.
Tylko ja wiem, ja, ja wiem, co możemy zrobić za, z, zamiast...
Teraz, e, widzowie, muszę teraz na chwilę przerwać, bo mam pomysł, co tu będzie. Muszę na chwilę y, przerwać przechwytywanie ekranu, czy jak to tam działa. Teraz widzicie ciemność, ale zaraz powrócimy, widzowie. Dobra, teraz jest tak. Widzowie, wiem, że trzymam was w napięciu, ale to tylko, to jest konieczne.
Ja wiem, co, co możemy zrobić, zrobić zamiast dźwigny, dźwig, dźwigni.
No co?
Mm, jakby um, normalny gra, grass block to jest inny blok niż um, skoso, skosowany.
Okej.
Um, jakby, jakby możemy wykorzystać obserwera, żeby, żeby jakby zobaczyć takie rzeczy.
Dobra, Seiji, to ty tu kmiń. Ja włączam już przechwytywanie ekranu.
I co jest w tajnej bazie, widzowie, dowiecie się dopiero pod koniec odcinka. A my lecimy z ostatnim już trikiem redstone'owym. Do tego będzie potrzebny nam śnieg, a raczej nie redstone'owym, bo to bardziej przeszło w tajną bazę. Więc nazwiemy ten odcinek pomysły na tajną bazę. Więc do tego będzie bardzo proste. Wystarczy pójść na jakiś śnieżny biom. Tu akurat mamy śnieżny biom blisko. Po prostu wykopujecie tam trochę śniegu. Takiego właśnie śniegu. Potem idziecie na jakiś bambusowy biom, zgarniacie bambusa, kraftujecie rusztowanie i... No i powiesz... I, ale Iwanowski, o co kaman? Przecież jakby po co nam śnieg i rusztowanie? Przecież pomysł na tajną bazę, no. Słuchajcie, to jest najlepsze. Teraz zbuduję naj... nawet którą bazę, którą nawet noob, którą nawet ultra hacker nie zobaczy X-rayem. Seiji, chodź tu. Seiji, chodź tu. Proszę cię, bo to będzie... To będzie... Chodź, za tobą jestem. Za tobą! Tak, tutaj.
Kosa!
Teraz. Poczekaj, ukośnik time set day i widzowie. Nie zgadniecie, co właśnie zrobiłem. Tajna baza. Nie widzicie mnie. Nieźle. No i co powiesz, Seiji, ha? Tajna baza, że aż kopara siada. Nie, nie strzelaj, poddaję się. Poddaję się. O, więc zatem widzowie, to był prank i co prank, bro. To wcale nie jest pomysł na naszą bazę. Idziemy na taki śnieżny biom chociażby. Prawda? Na nim, na nim jest kupa śniegu. Kto by się spodziewał, że pod tym śniegiem jest tajna baza. I teraz chodź, Seiji. Seiji, jesteś?
Gdzie, gdzie je- O, okej.
Czy tepnąć cię? Czy nadążysz? I widzisz?
Okay. Staram się nadążyć.
Seiji, widziałem cię. O, jesteś, jesteś.
Ciepło.
I widzicie, takie coś, nie? I to jest takie kupka śniegu. Trochę śniegu, nie? Tak. Nic, po prostu śnieg, nie? Ale pod tym śniegiem, widzowie, coś się kryje. I to coś, nikt nawet się nie spodziewa, że to jest tajna baza. Tutaj nawalamy tego śniegu, hej! Zium, ziumy. Tutaj full tego walimy. No i jak jest, mamy tak dużo tego śniegu, teraz najprostsza rzecz, jaką można zrobić. Dajemy tutaj to. A nie, jednak to nie tak nie zadziała, jak chciałem. Okej. Teraz trochę się tego śniegu popsuje, ale to będzie wykop naszej tajnej bazy. Przynajmniej teraz już wiemy, jak ona będzie duża i możemy wykopać ją tak, jak będzie duża. Dobra, teraz po prostu wykopujemy cały ten obszar.
Wiemy, że to na razie wygląda jak dziura, ale Adam idzie tajna baza.
No. To jest taka, taka, to jest taka pod, podświadomość, widzowie. My wiemy, że wy wiecie, że to jest tylko dziura, ale tak naprawdę wy nie wiecie, że my wiemy, że wy nie wiecie, że to będzie tajna baza. I teraz, wiecie, co jest najprostsze?
Ma?
Zbudować rusztowanie. Tak, bo to jest przecież najprostsze w rusztowaniach. Ich budowa. I teraz po prostu sobie na nich staję jak bob budowniczy. O chłopie, spadłem. A. I po prostu stawiam kolejne bloki rusztowania. Po prostu, o tak na przykład. A nie, a, lipa. Nie działa tak jak chciałem, więc po prostu stawiamy tak. Jezu, to nie działa, no. Stawiamy tak, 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 tak. Tak, tak, tak. A dalej to już nie idzie. Tak, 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 tak. Tak. Tak, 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 tak. Seiji, czy wiesz, co ja teraz właśnie robię?
Tak.
Nie, to już nie działa.
Wygląda tak ślicznie.
Dobra, teraz muszę postawić kolejną taką wieżę. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Czy to spadnie? Nie. Nie spadło, ku mojemu zdziwieniu. Tak, tak. Nie, widzowie, to jest koszmar. Dobrze, teraz tak, teraz tak, tak i tak. I powiedzie, przecież rusztowanie widać. Takie rusztowanie na tym. I teraz, widzowie, gwóźdź programu, śnieg. Po prostu tutaj dajemy tego śniegu. Pięknie to zakrywamy oczywiście. I teraz, widzowie, to jest idealny sposób, aby schować swoje diamenty na śnieżnym biomie yy, przed swoimi wrednymi kolegami, którzy zawsze chcą, zawsze czyhają dwadzieścia cztery na H przed waszym domkiem, aby wam je ukraść. Kiedy tylko będziecie offline. No i właśnie, widzowie. No i to jest świetna baza, ponieważ starczy tutaj właśnie takie coś zrobić, tak jak Seiji to zrobił.
O.
Po prostu wchodzisz i to jest twoja ultra mega tajna baza. Teraz damy tu jeszcze coś fajnego. Jesteśmy oczywiście hardkorami z Seijim, więc nie bawimy się byle jakimi pochodniami, tylko redstone'owymi pochodniami, żeby było ciemno i mrocznie. Jesteśmy hardkorami. No i teraz najzwyczajniej w świecie tutaj zostawiamy swoje diamenty, wychodzimy na górę i, i takie kolega przychodzi do twojego domku na polarnym biomie i takie kompletnie się nie spodziewa, że pod tą warstwą śniegu, na którą właśnie prze-, pod którą właśnie przeszedł, znajduje się me-, twoja mega ultra tajna baza.
Nikt zresztą się nie spodziewał.
Ale trzeba uwa- uważać, że, żeby, żeby nie zobaczyli niku. Bo to może zdradzić wszystkie diaksy.
Nie! Przez... O nie, to widać faktycznie.
Nie.
Ale najgorsze jest to, widzowie, że jedynym sposobem, aby zakryć nick, to nad dziurą rozlać lawę. Wiecie, co się, widzowie, dzieje, kiedy śnieg się styka z lawą? Chyba nie muszę wam zbytnio tłumaczyć. Śnieg, lawa, to nic dobrego.
Reakcja łańcuchowa.
Wow, ej, to jest, to jest kanion, który jest z, z, na trochę mrożonego biomu, czyli jest taki fajny. Lol, ale to jest duża jaskinia. To jest naprawdę duża jaskinia. Może nie będziemy wnikać w jej czeluści, widzowie. Po prostu, wiecie, damy sobie elitry. O, damy sobie bardzo dobre takie E Q. Pyk, o, pyk, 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 takie E Q. Proszę bardzo. Nie wiem, czemu mam bohater wioski. A, bo robiłem raid z, z tym, z kolegą. E, teraz bierzemy, przepa-, e, proszę państwa, fajerwerki, nowy, lo-, nowy rok. A właśnie, powiedzcie, jak wam minął Sylwester w komentarzach. I pamiętajcie, serduszka przypominam tylko tym, którzy napisali w komentarzach. No, co ja miałem tam? A nieważne. Napi- jak napiszecie w komentarzach lampa, to wam przypnę serduszko. Piszcie lampa w komentarzach, to będziecie mieli dużo serduszek. Patrzcie, będziecie mieli serduszko tak czerwone jak ten redstone. Patrzcie, on, aż, on jest aż błyszczący od tej czerwieni. Albo tak jak ta fajerwerka, będziecie podskakiwać aż do nieba, jak ja wam przypnę serduszka. Boom. Właśnie. Seiji, te ukośnik T P, muszę cię tepnąć, Seiji, bo... E, no właśnie.
Nie wiem, gdzie jestem. O, dynie. O! O!
Dynie. O, właśnie, o, dynie.
O!
No więc, widzowie, to by było na tyle.
Gdzie jestem?
I do widzenia z pozycji kanapy. O, jednak nie. No to do wi- widzowie, do widzenia.
Aaaa!
Miłego dnia i do zobaczenia w przyszłym odcinku.
Ty spada!
Cześć!
Tak.